Trenerze, przed wami 3 ciężkie spotkania. Na co stać Zagłębie w meczach z Wisłą, Lechią i Koroną?
Na pewno nie są to łatwe spotkania, te, które nas czekają, ale też nie możemy mówić, że stoimy na straconej pozycji. Liga pokazuje, że jest bardzo wyrównana w tym sezonie i tutaj każdy wynik jest możliwy. Wiemy, o co walczymy, wiemy, że nie możemy sobie pozwolić na wielką stratę punktów i w każdym meczu musimy wyjść i walczyć o zwycięstwo, a po tych trzech spotkaniach zobaczymy, ile sobie punktów będziemy mogli dopisać. Liczę tutaj, że zawodnicy są świadomi tego, my jako sztab na pewno zdajemy sobie sprawę, że te wyniki do tej pory, które żeśmy osiągali, nie są zadowalające, więc trzeba walczyć do końca, trzeba szukać punktów nawet w tych spotkaniach, w których na pewno nie jesteśmy faworytem.
W opiniach fachowców Zagłębie w meczu z Wisłą skazywane jest na pożarcie. Tymczasem już w tym sezonie Miedziowi udowodnili, że w meczach, w których nie są faworytami, potrafią sobie poradzić.
No jedziemy walczyć o punkty, bo tutaj, tak jak powiedziałem wcześniej, no liga jest wyrównana i to, że Wisła wygrała ostatnie spotkanie z Legią 4-0, to też o niczym takim wielkim nie świadczy. Wcześniej Wisła też miała swoje problemy, nawet i w meczu z Legią początek nie był za bardzo dla Wisły udany i pewnie gdyby Manu wykorzystał sytuację, którą miała, naprawdę miał bardzo dobrą sytuację, więc ten wynik może byłby całkiem inny. Co my możemy zrobić na stadionie Wisły? No, tutaj musi być niesamowita determinacja z naszej strony. Zdajemy sobie sprawę tutaj, że nie możemy sobie pozwolić na jakieś błędy, w szczególności w liniach defensywnych. No i musimy liczyć na ten szybki atak, to co żeśmy się starali robić w meczu z Lechem. Tam tak samo chcieliśmy przeszkadzać, wybijać z rytmu drużynę Lecha i liczyć na naszych szybkościowców. W tym momencie mam tutaj na myśli Dawida Plizgę, Szymona Pawłowskiego. Także no, na pewno i w tym meczu też podobnie będziemy grali, na pewno nie odkryjemy się. No, będziemy szukali szybkiego przechwytu piłki, skontrowania drużyny Wisły.
Sądzisz, że zawodnicy będą dostatecznie zdeterminowani, choćby tak jak w meczu z Lechem Poznań, żeby właśnie wygrać i wywalczyć, wyrwać Wiśle to zwycięstwo?
Ja sądzę, że na pewno będą. Na pewno nam się nie powtórzy takie spotkanie, jakie żeśmy rozegrali ze Śląskiem Wrocław. Mimo że o tym spotkaniu już staramy się nie mówić, ale gdzieś tam w tej naszej podświadomości to spotkanie jeszcze jest. Tak jak mówię, na pewno nie zagramy tak słabo. No tutaj pozostaje nam naprawdę niesamowicie się sprężyć i nie tylko na to spotkanie, które przed nami, ale na te następne dwa, które również zagramy na swoim terenie. Więc liczę tutaj na to, że zawodnicy są świadomi tego, jaki cel nam będzie w tych meczach przyświecał. No i tak jak mówię, no zrobimy wspólnie wszyscy wszystko, żeby zdobyć te parę punktów, które nam pozwolą spokojniej przepracować okres zimowy.
Czy Zagłębie zimą potrzebuje wzmocnień, a jeśli tak, to czy pracujecie już nad transferami?
No na pewno tych wzmocnień potrzebujemy. No sami widzimy tutaj, że no brak nam takiego zawodnika, który byłby bardzo skutecznym zawodnikiem. No tak pokroju takiego Iliana Miceńskiego, który przez dwa sezony tutaj można powiedzieć, że był takim dominującym napastnikiem i bardzo skutecznym napastnikiem. Na chwilę obecną takowego nie mamy. No gdzieś będziemy musieli szukać takiego zawodnika. Zdajemy sobie sprawę, że nie będzie to łatwe zadanie. Po pierwsze, że takich zawodników wielu nie ma. Po drugie, są to zawodnicy, jak już się ich znajdzie, to są to zawodnicy, za których trzeba zapłacić duże pieniądze. No ale będziemy tu wspólnie rozmawiali z prezesami, no i będziemy szukali tutaj jakiegoś rozwiązania tego problemu. Czy szukamy zawodników? No, w miarę naszych możliwości rozglądamy się na tych rynkach zagranicznych. Polską ligę tutaj znamy mniej więcej, wiemy, kto dysponuje jakim potencjałem zawodniczym i kogo byśmy mogli ściągnąć tutaj do siebie. Gorzej jest z tym rynkiem zagranicznym. Tutaj no można powiedzieć, że tak po omacku błądzimy trochę, bo nie jesteśmy podczas każdego tygodnia gdzieś obecni na wyjazdach, jako że my tu jako sztab no, mamy swoje mecze do rozegrania. Ludzie, którzy nam pomagają, też nie do końca mogą jeździć na te spotkania. No więc tutaj ten rynek zagraniczny nie jest za bardzo przez nas penetrowany. Mam nadzieję, że z czasem to się zmieni. Pracujemy nad tym, żeby ten dział scoutingu troszeczkę rozbudować, więc będzie to łatwiejsze, ale to dopiero z czasem wszystko. No, na dzień dzisiejszy no musimy sobie radzić w taki, a nie inny sposób i tak jak mówię, no, wedle naszych możliwości staramy się gdzieś tam jeździć, szukać tych zawodników. No, czy nam to się uda, no zobaczymy.
O nazwisko oczywiście nie będę pytał, bo oczywiście trener nie zdradzi, ale czy ktoś, kto mógłby potencjalnie zastąpić Iliana Miceńskiego, już wpadł wam w oko?
No ciężko mi na to pytanie odpowiedzieć tutaj, czy nam wpadł w oko. No, mamy gdzieś tam sygnały od niektórych menadżerów, że warto by się było niektórymi zawodnikami zainteresować. My byśmy chcieli tych zawodników jednak mieć gdzieś przynajmniej w treningu, no może nie długim treningu, ale na te 2-3 dni, gdyby przyjechali do nas, no bylibyśmy z tego zadowoleni. Nie jest to łatwe, nie są to łatwe rozmowy z tymi menadżerami, gdyż ci zawodnicy nie za bardzo chcą się godzić na to, albo się decydujemy od razu na kupno takiego zawodnika, albo nie ma tematu. No więc tutaj no, ciężko nam podejmować te decyzje. No, tak jak mówię, cały czas gdzieś rozmawiamy, rozmawiamy, ale jak to się te rozmowy zakończą, to ciężko mi odpowiedzieć.
Wiadomo też, że w czerwcu kończą się kontrakty niektórym z naszych piłkarzy. Co z nimi? Już zapadły jakieś pierwsze decyzje, czy w tej chwili cały czas walczą o to jeszcze, żeby zostać w Zagłębiu?
Ja sobie nie wyobrażam, żeby ktoś, mimo iż kontrakt mu się kończy w czerwcu, już teraz myślał nad tym, gdzie odejdzie, czy dlaczego nie są z nim prowadzone rozmowy. No, tutaj każdy z nich jest, z tych zawodników jest zawodnikiem Zagłębia na chwilę obecną i powinien robić wszystko, żeby w tym Zagłębiu się jak najlepiej prezentować. Z czym się to wiąże później, że będzie mógł przedłużyć kontrakt. I ja myślę, że zawodnicy w taki sposób myślą. Nie myślą o tym, co będzie w czerwcu, czy co będzie teraz w zimie, bo Tak jak mówię, kontrakty im się kończą dopiero w czerwcu, więc do czerwca są naszymi zawodnikami. Czy z niektórymi będziemy chcieli wcześniej rozwiązać kontrakty? No zobaczymy. Na chwilę obecną nawet takiego tematu nie podejmujemy, bo sami nie wiemy, kim się jeszcze wzmocnimy, kto tutaj do nas przyjdzie, czy zaakceptuje nasze warunki, czy nie.